Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnej informacji na moim kanale. Jak i w pierwszej w tym roku. Zapomniałem powiedzieć, że poprzednia informacja, nie licząc dwóch poprzednich, które były, dwóch ostatnich, które no były specjalnymi. Mm, Zapomniałem powiedzieć, że jest to ostatnia informacja w tym roku. Ta jest pierwszą informacją w tym roku. Tak, muszę wam powiedzieć, że wkrótce dostanę dwieście subskrypcji. I w końcu, tylko muszę najpierw zdecydować się nagrać film, który zdobędzie więcej wyświetleń niż na przykład gdzieś dziewięćdziesiąt. I mam sto dwadzieścia cztery filmy. Ten film jest sto dwudziestym piątym filmem ogółem. Tak. Wkrótce dostanę dwieście subskrypcji i sto dwadzieścia cztery filmy. I dlatego mam... I ten film jest z kolei sto dwudziestym piątym filmem. Tak. Zdjęcie profilowe się moje zmieniło. A zmieniłem wczoraj, drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czyli w drugi dzień tego roku, jak i stycznia. Przerwałem e, tak więc ostatecznie kolejne odcinki mojej opinii seriali animowanych będą pojawiać się tak więc raz w dniu, no najczęściej wakacje, ponieważ miały się zakończyć się podobnie jak poprzedni sezon w kwietniu tego roku, ale z tego powodu kończyły mi się pomysły na recenzję kreskówek, więc postanowiłem, wie, a później, a później się zorientowałem, że takie kreskówki jak na przykład Ed, Edd i Eddy, Inspektor Gadget, Łebski Harry, czy też Świat według Ludwiczka oglądałem mało razy, więc postanowiłem tę większość kreskówek oglądać. Nawet zacznę nawet zacznę dużo oglądać, tak, poprawię recenzję nawet Uszatka, jak obejrzę go kilka razy. Oraz jeszcze nawet postanowię zacząć oglądać kreskówki takie z tych dużo znanych, na przykład ta najnowsza kreskówka Blue, czy też dwa z Fox Kids, Ach ten Andy, czy też Dzieciaki z klasy czterysta drugiej, albo a z kreskówek mało znanych w Polsce na razie tylko Garfielda i Przyjaciół, na przykład Świat Bobiego.
Tak więc postanowiłem, no może najba- najbardziej wakacje nagrywać kolejne odcinki mojej opinii seriali animowanych zagranicznych. Natomiast w historii polskich wydań zagranicznych kreskówek też kończą mi się pomysły. Muszę zdecydować się, jaka, jaki będzie następny odcinek w tym roku. Jak wiadomo, z Eda, Eda i Ediego, którego szybciej obejrzałem, ja już recenzowałem serial, a na razie tylko pierwsze cztery sezony. Dopiero później zacznę oglądać piąty i szósty sezon oraz cztery odcinki specjalne. Ten bożonarodzeniowy, halloweenowy, ten o kosmitach i walentynkowy. Tak więc mój kanał głównie skupia się na kreskówkach. Jak obejrzę Ludwicka, to też będą pojawiać się filmy z serialu, z której będą shorty ze światu według Ludwicka. No, przykład mogę wrzucić scenę, gdzie Andy Anderson w polskiej wersji podkładany przez Wojciecha Pastkowskiego, bo Wojciech Pastkowski to jeden z moich ulubionych polskich aktorów dubbingowych, powiedział swoje słynne powiedzonko, kiedy byłem na wojnie. Wrzucę no to najbardziej znany dialog, kiedy byłem na wojnie. Zaczyna się chyba, wiesz, Ludwicku, kiedy byłem na wojnie, to piłem o czwartej rano popołudniową herbatkę. <clears throat> Tak. Też będziemy również oglądać mało znane produkcje w Polsce, czy, zła, czy też nieznane produkcje Pols- w Polsce, takie jak Dzielny Agent Kaczor, czy też Świat Bobiego. Świat Bobiego jest podobny do Świata według Ludwicka. I w recenzji Świata Bobiego powiem, że serial jest trochę podobny do Świata według Ludwicka. I dla mnie to trochę będzie Świat według Ludwicka dla najmłodszych. Tak, jest to też trochę mieszanka nawet Pingu. Heh, to dla mnie mieszanka Świata według Ludwicka z Pingu. No dobra. No, kolejne unboxingi będą pojawiać się co jakiś czas. Tak, tak więc e, dopóki kiedy nie obejrzę dużo Gadżeta, Harry'ego czy Ludwicka na przykład, to następne odcinki mojej opinii seriali animowanych z zagranicznych się nie pojawią. Tak. Jeszcze jedno, zanim się pożegnamy.
Mój kanał w tym roku, tak. Mam nadzieję, że dostaniemy, że dostanę dwieście subskrypcji na tym kanale. A teraz żegnam się z wami. O, jeszcze też rozbudowałem opis. Subskrybuj na moim kanale. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!